Siema, siema, u Robfisha, słuchajcie, czas przygotowań na targi. Laliśmy cały weekend robactwo, zobaczcie, fajne fioleciki, bo bym powiedział wręcz disco okoń. Tutaj mamy taki niebieski full holo brokatu i śnieżnego. Chartreusy, czerwony brokacik zielony. Metaliczna czerwień, fajna ze złotem. Zobaczcie, piąteczki, inne robactwo. Niebieski. O, słuchajcie, czarny. Ostatnio na czarnego miałem bardzo fajne efekty, różne gumy w kolorze czarnym. Zobaczcie, robactwa. Oczywiście Motor Oil Brown Pink. Tutaj mamy jeszcze wszystko w też takim żółtym fluo. To są niespodzianki dla Was, zestawiki takie tylko typowych robaków. No i mamy tego jeszcze w kolorkach pomarańcz, bieli, złoty, więc no jest co robić. Pozdrawiam.